Cześć, witam Was w kolejnym projekcie Denko, tym razem z miesiąca grudnia, czyli ostatnie Denko z 2019 roku. Powiem Wam, co mi się sprawdziło, co polecam Wam kupić, a co nie. I jest tych produktów naprawdę całkiem sporo, jak na to, że miesiąc grudzień był takim dosyć wyjazdowym miesiącem, więcej mnie nie było niż byłam w mieszkaniu, to naprawdę sporo tych produktów się uzbierało. I zacznę od włosów. Zużyłam jeden szampon i to jest L'Oréal Paris Colorista Silver Shampoo, czyli szampon fioletowy. On dokładnie miał taki kolor jak ta etykietka tutaj, a więc miał właśnie neutralizować kolor włosów blond. Radził sobie bardzo średnio z tym zadaniem. Tak naprawdę powiedziałabym, że ten efekt neutralizowania koloru był gdzieś tam taki minimalny. Trochę neutralizował, ale jak byłam niezadowolona z moich włosów, uważałam, że są po prostu za żółte, to tak czy inaczej musiałam użyć płukanki, bo ten efekt był taki bardzo delikatny. Jako szampon sprawdzał się w porządku. Tych szamponów używamy raz na jakiś czas, bo one mogą przesuszać włosy. No ale tak czy inaczej ja bym go więcej nie kupiła, nie polecam Wam. Można coś lepszego kupić po prostu. Drugi produkt to jest Detox and Repair Conditioner, czyli odżywka z Johna Friedy. I to jest wygładzająca i odżywcza odżywka z awokado i zieloną herbatą. I powiem Wam, że ten produkt już mi się bardzo ładnie sprawdził. Zapach jest przepiękny, bo to jest taki zapach bardzo kobiecy, taki bardzo perfumeryjny, ale przepiękny. Naprawdę mi się przyjemnie tego używało. Fajna, gęsta konsystencja, to było w ogóle bardzo wydajne, jak na produkt taki w takiej małej buteleczce, tu jest 250 ml, jak na takie długie włosy. Nie jest to produkt naturalny, bo tak trochę wygląda ta etykieta, ale może jest trochę lepszy skład niż w pozostałych produktach Johna Friedy, ale jak używacie tylko naturalnych, no to to nie jest w 100% naturalny. No aczkolwiek włosy były mięciutkie, dobrze się rozczesywały, naprawdę tak, powiedziałabym, że to jest takie o poziom lepsze niż drogeryjne odżywki. Naprawdę fajny produkt. W Rossmannie, jak widzicie, 16, prawie 17 zł, także w sumie dobra cena, bo produkt naprawdę był spoko. I również mam tutaj odżywkę z L'Oréal Elseve Dream Long, czyli w sumie taka stosunkowo nowa seria, chociaż teraz już jest jeszcze chyba nowsza, ale to jest maska odbudowująca do włosów długich i zniszczonych i niestety to mi przesuszało włosy. Wszystkie serie od L'Oréal sprawdzały się u mnie cudownie. Ja kiedyś używałam tylko tych produktów i produktów z Pantene, więc tak wiecie, z sentymentu kupiłam. Zresztą no, myślałam, że właśnie tak jak wszystko sprawdzi się u mnie, to tak jak wszystkie te pozostałe serie sprawdzi się to u mnie dobrze. Zapach taki średni dla mnie, taki trochę ostry, no ale to nieważne, sam sobie produkt po prostu mało co robił. Owszem, te włosy się ładnie rozczesywały, ale przy zbyt częstym używaniu jakby po pierwsze były trochę obciążone, a po drugie trochę przesuszone. Jakkolwiek to ma sens, ale wiecie, naprawdę jakby trochę ciężki produkt, ale jednak nie odżywczy, nie nawilżający.
Zupełnie nie dla moich włosów. Dajcie znać, czy używałyście tej serii, bo ja widziałam, że dziewczyny raczej chwalą te produkty, ale na moich włosach totalnie nie. Ja używałam tego bardzo rzadko, bo tak jak mówię, przy częstszym używaniu miałam wrażenie, że włosy są po prostu suche, więc totalna klapa, jeśli chodzi o moje włosy. Dalej mam lakier z Pantene Perfect Volume i był bardzo fajny ten lakier. Ja go kiedyś kupiłam, bo moje tafty nie były na promocji, to akurat była, więc stwierdziłam, że dobra, zobaczymy i powiem Wam, że dobrze się to sprawdziło. Nie sklejało, ładnie się włosy dało ułożyć na tym, więc w porządku, mogę Wam polecić, dobrze trzyma. Mam aż dwa batisty, jeden sobie trzymałam w domu, a drugi tutaj i akurat się dwa skończyły. Ja ich używam do unoszenia włosów u nasady. Bardzo mi jest to potrzebne, zwłaszcza teraz, kiedy nosimy czapki. Nie oczyszczam nimi włosów, ale one bardzo ładnie je teksturyzują, więc jeśli macie cienkie włosy, brakuje Wam objętości, to polecam po prostu batisty, nawet na czyste włosy. Ja miałam tropikalny i pink pineapple, czyli różowy ananas i obydwa piękne zapachy bardzo mi się podobały. I teraz przejdziemy do ciała. Zużyłam żel pod prysznic Oriflame Discover Costa Rican Explorer. Bardzo fajny zapach, to jest taki zapach pewnie dla większości z Was wakacyjny, ale ja lubię takie owocowe zapachy, bo to jest taki zapach owocowo-świeży. Nie bardziej słodki owocowy, tylko bardziej taki z nutką świeżości i uwielbiam nawet teraz, jak jest zimno. W ogóle bardzo fajne żele z Oriflame. One są podobne do Avonu, mają właśnie takie ciekawe, fajne nuty zapachowe, tylko że tamte wydają mi się być intensywniejsze. Ale z kolei też Avon mnie czasami przesusza, a Oriflame nie. Naprawdę zupełnie się nic nie dzieje, pomimo że jak wiecie, mam bardzo suchą, podatną na wysuszanie skórę, także jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z tych żeli. I drugi to jest coś i do kąpieli, i pod prysznic, i ja właśnie i tak, i tak to używałam. To jest z Hebe Steve, takiej firmy Fabulous, czyli fiołek, peonia i brzoskwinia. Ja to kupiłam na wyprzedaży, jakby wycofywali ten produkt z Hebe, ale ja go cały czas widzę tam na promocji, także myślę, że będziecie mogły jeszcze kupić. Przepiękny zapach, też taki bardziej perfumeryjny, bardzo kobiecy, no taki właśnie fiołkowo-peoniowy, złagodzony trochę tą brzoskwinią. Bardzo fajnie się sprawdzał do kąpieli, bardzo fajnie też pod prysznic. Ładnie pachnie, nie przesusza też, więc spoko. I teraz do ciała mam dwa masła, które Wam polecałam w ulubieńcach ostatnich. To są musy do ciała z firmy Wytwórnia Mydła. To są naturalne produkty. To, co zostaje na ciele czy na twarzy, zawsze staram się, żeby było naturalne, czyli wiecie, to do mycia, to co zmywacie jeszcze, no to tutaj już jeszcze się tak nie przejmuję, ale zawsze te produkty do ciała już takie, które smaruję, które zostają, staram się, żeby były naturalne. Tutaj mamy przepiękne składy. To są na bazie masła shea produkty, więc one są tuściutkie, więc jak nie lubicie, no to wiecie, ja w zimie nie mam z tym problemu, w lecie nie mogę znieść, jak jest gorąco, ale w zimie nie jest to dla mnie żaden problem i ja miałam zapach zimowy czar i miałam zapach bukiet kwiatów. One mają niesamowite zapachy i nawilżają bardzo dobrze taką moją skórę.
która jest ekstremalnie sucha, no to bez problemu sobie z nią radzą. Szklane opakowania, wszystko wiecie, eko, więc jak szukacie takich produktów, to polecam wytwórnia mydła. I jeszcze jeden balsam, to jest mleczko Bielenda Botanic Spa Rituals. Całą tą serię uwielbiam, u mnie sprawdza się wszystko, szczególnie produkty do twarzy, ale te do ciała też są bardzo fajne. Tutaj miałam nawilżająco ujędrniający mleczko, nie balsam, len zwyczajny i rozmaryn, 100% składników aktywnych pochodzenia naturalnego. Bardzo fajny zapach, taki delikatny, naturalny, taki pielęgnacyjny i mleczko było super wydajne, jak na moje potrzeby. Bardzo ładnie się wchłania, tutaj to już nic nie zostawia na skórze i powiem Wam, że nawilżenie jest ok, chociaż na pewno w przypadku tych musów jest głębsze to nawilżenie. No tutaj jest jak najbardziej w porządku do takiej mega suchej skóry. Ja czasami dodawałam sobie kilka kropli olejku, jak już miałam taką naprawdę ekstremalną suchą skórę, ale do przeciętnie przesuszonej skóry na pewno da radę. Do twarzy zużyłam tak. Do mycia Biolove, pianka Cleansing Foam Blueberry. Zapach myślałam, że będzie trochę ładniejszy, ale był ok. No i pianka jest bardzo delikatna. Nie wiem już, do jakiej ona była z typu skóry, czekajcie. Delikatnie oczyszczająca skórę z makijażu, nadmiaru sebum. Tak, czyli ona właśnie jest taka dosyć delikatna, myślę, że do wielu skór się sprawdzi. Nie jest dedykowana żadnej konkretnemu rodzajowi skóry. I właśnie no, delikatnie oczyszczała, ale oczyszczała dobrze, także sprawdziła się, była bardzo wydajna. Mam również maseczkę z Biedronki i to jest z Miu, Muju. Powiem Wam, skład jest ok, jest dużo wyciągów, maseczka miała być, już Wam mówię, śluz ślimaka, anyż gwiazdkowy, zielona herbata i ona miała być odświeżająca, łagodząca i rozjaśniająca. Wszystkie te maseczki z Biedronki sprawdzają mi się tak samo, w sensie one bardzo dobrze nawilżają, mają bardzo ładnie nawilżone tkaniny i nawilżają właśnie ładnie skórę, ale nie robią też takiego szału, na przykład no nie rozjaśniają, nie zmiękczają, po prostu skóra jest bardzo ładnie nawilżona. Więc można kupić, ale jak spodziewacie się, że macie jakieś szczególne problemy, nie wiem, na skórze i spodziewacie się, że one coś specjalnego zrobią, to też nie. Natomiast no, przy tym składzie, przy tej cenie jak najbardziej można wypróbować po prostu, żeby sobie nawilżyć intensywniej tą skórę niż kremem. Mam również maseczkę z Tołpy, Green Oils, matowienie, glinkowa maska peeling, głęboko oczyszczająca, matująca i złuszczająca. Na początku byliśmy zachwyceni z Adamem, no bo tutaj jest i peeling, i maska, przyjemna konsystencja. Natomiast tak, oczyszczenie jest, ale uważam, że mogłoby być troszkę lepsze, bo to jest taki produkt już stricte oczyszczający. Jak miałam już jakiś problem ze skórą, no to Tak okej, powiedzmy, no dawała radę, ale bez rewelacji. I po drugie, przesuszało mi to niestety skórę, tak stwierdzam po zużyciu całej maski. Też żel z tej serii kiedyś Wam pokazywałam kilka tam denek do tyłu i to samo, też mi przesuszał skórę, więc po prostu ja tej serii z Tołpy już nie kupię. To jest chyba ta z olejem z cytryny, więc no niestety nie. Z pielęgnacji twarzy mam Natural Ime olej z pestek truskawek. Uwielbiam ten olej, on też chyba się znalazł w ulubieńcach, ponieważ jest tak uniwersalny. W ogóle ten olej zakupiłam w Superfarmie za jakieś 16 zł, maksymalnie do 20. On był taki wielki, ja go używałam oczywiście na twarz zamiast serum, mieszałam sobie z kremem, dawałam na krem, albo tak, albo tak, obie metody są poprawne. Również używałam go trochę na włosy. Przyznam szczerze, że teraz olej z brzoskwiń, nie, z moreli, który mam, lepiej mi się sprawdza, ale ten też dawał radę, żeby te włosy troszkę tam bardziej odżywić i wygładzić i nabłyszczeć. <laughs> Natomiast do włosów też, no i do ciała. Właśnie tak jak mówiłam o tym balsamie z Bielendy, to też tutaj kilka kropel do tego i to było już takie super fajnie nawilżające. I po prostu używałam tego do wszystkiego, do glinek, do różnych rzeczy, a to bardzo, <laughs> bardzo, bardzo długo było i właśnie bardzo jest wydajne. Już tyle jak mi zostało, to szczerze powiedziawszy, to się chyba już trochę podpsuło, no ale zużyłam to gdzieś tam na ciało. Olejek jest taki dosyć półsuchy, taki dosyć lekki w konsystencji, ładnie się wchłania, ale bardzo ładnie nawilża. Więc jeśli nie lubicie takich super ciężkich olei, no to polecam Wam ten. On jest do skóry dojrzałej, ale wiadomo, nawet jeśli nie macie dojrzałej, to po prostu sobie ładnie ją nawilżycie, odżywicie. Kremik do twarzy to jest Eveline Natural Beauty Foods Bio Vegan Ultra odżywczy krem do twarzy, cera sucha i odwodniona. Bardzo się cieszę, że Eveline też wprowadziło trochę naturalnych kosmetyków. To jest krem właśnie w wersji odżywczej. Ja teraz otworzyłam krem z kokosem. Jest troszkę lżejszy faktycznie, ale ten super. Słuchajcie, konsystencja też jest taka dosyć lekka. To nie jest nic tłustego, ale uważam, że bardzo ładnie odżywia i właśnie nawilża twarz. Pięknie pachniał. Tak, to są takie zapachy kremowe. One mają wyciągi owocowe, ale one nie pachną owocowo. Bo ktoś, widziałam, pytał na grupie Naturalnie, Kosmetyki Naturalnie, czy coś takiego na Facebooku, jestem na takiej grupie, mogę Wam podlinkować na dole, bo teraz nie pamiętam dokładnej nazwy. I dziewczyny pytały, czy nie jest za ostry zapach. Nie jest. To jest krem bardziej taki o zapachu typu kremu Nivea, tylko troszkę właśnie delikatniejszy, trochę inny, ale w tym guście, więc polecam. I ostatnia rzecz z pielęgnacji to jest mój absolutny ulubieniec, też pokazywałam właśnie w ulubieńcach, to jest Hoa Natural, czyli coś, co możecie kupić w Kontigo. 94% naturalnych składników, krem pod oczy, pietruszka i kokos. Słuchajcie, jak to pachnie.
Naprawdę bardzo Wam polecam. To jest mój zastępca Nacomi, tego kremu, który wiele dziewczyn poleca. Ja myślałam, że nie znajdę chyba tak dobrego kremu jak ten Nacomi, ale ten był naprawdę fantastyczny. Pachnie w ogóle takim delikatnym kokosem, takimi wiórkami kokosowymi, więc jak nie lubicie, no to może nie być dla Was dobry, ale dla mnie to było właśnie super przyjemne w użyciu, bardzo odżywczy, bardzo intensywny, już po samym właśnie w samej tej strukturze, konsystencji widać, że on będzie taki odżywczy, ale nic się nie marzy, ładnie się wchłania, bardzo wydajny, z pompką airless, co jest ważne, bo zużyjecie go do samego końca, uwielbiam i polecam. I na koniec zostały mi z kolorówki dwa korektory, które zużyłam. Pierwszy to jest Wet n Wild, ja bardzo lubię ich produkty. Jeśli chodzi o tanią kolorówkę, to uważam, że ich produkty są świetne, też mi się wszystko od nich sprawdza. To jest akurat zwykły taki concealer z serii Photo Focus pod oczy. I on jest taki troszkę lepiej kryjący, chociaż powiedziałabym, że taki pośrodku, ale raczej z tych lepiej kryjących. I naprawdę mi się dobrze sprawdzał. I tutaj mam korektor, do którego wracam od lat. To jest Art Scenic od Eveline. Na pewno go kojarzycie, bo to jest już naprawdę <laughs> bardzo produkt stary, w sensie na rynku od bardzo dawna. I on nie jest już taki kryjący, on jest bardziej rozświetlający. Ja sobie nawet często sobie mieszałam te dwa korektory, pod spód dawałam ten jako bardziej kryjący, a na wierzch ten jako taki jeszcze rozświetlający, bo on sam w sobie niestety nie ma dużego krycia. Ale za to ma bardzo naturalny efekt, sprawia, że skóra wygląda na taką zdrową, po prostu rozświetloną, więc polecam Wam ten Art Scenic albo samodzielnie, jeśli Wasza skóra jest w lepszym stanie, albo w połączeniu właśnie z jakimś cięższym korektorem, który ładnie kryje, ale może nie ma takiego ładnego wykończenia. Słuchajcie, bomba, naprawdę ten duet naprawdę mi się super sprawdzał. I to wszystko, także bardzo szybko się wyrobiliśmy. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie o kciukach, pamiętajcie o subskrypcji, jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, bo tak jak Wam mówiłam ostatnio, dużo osób ogląda filmy, a nie subskrybuje kanału, więc jeśli zasubskrybujecie, będziecie na bieżąco z każdym denkiem i z każdym innym filmem. I co, kochani, dajcie znać oczywiście, co zużyliście. Ja zawsze chętnie czytam Wasze opinie o kosmetykach, czy tych, czy może chcecie mi coś polecić. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.